Twitch ma gigantyczny problem i to chyba chodzi o tą aferę z Kickiem, tak naprawdę, to, że ludzie teraz bardziej na Kicka przechodzą. Nie wiem, o co dokładnie chodzi, więc zobaczmy, bo siedzimy na Twitchu, a może pora to zmienić.
Około 2 tygodnie temu zostałem zaproszony na spotkanie Twitcha, po którym opadła fasada. Większość tych tematów, o których wam dzisiaj opowiem, to są problemy, które istniały od lat, ale dopiero teraz twórcy decydują się o nich mówić. I wynika to z wielu powodów, ale istnieją dwa główne. Po pierwsze, Twitch był monopolowcem na rynku i praktycznie nie dało się nic z tym zrobić, można było się jedynie na to zgodzić.
I nawet załóżmy ja jako dosyć początkujący streamer, bo zacząłem tam może ponad pół roku temu, coś w tym stylu, no to od razu wybrałem Twitch z tego powodu, że oni mają dużo lepszą widownię. Jednak Kick jest dosyć świeży, nowy i zaczynać tam na pewno będzie ciężej niż na Twitchu, więc wybrałem Twitcha, ale teraz totalnie nie wiem, czy się nie przenieść. W sensie raczej się nie przeniosę, bo i tak mało mi to robi, nie zarabiam z Twitcha, więc wywalone, ale jeżeli ta sytuacja dalej będzie tak się rozwiązywała, no to faktycznie będzie chyba trzeba pomyśleć o tym i to nie tylko ze względu jakby dla mnie, tylko po prostu dla wszystkich, nie? To byłoby takie ogólne dobro, które by pokazało, że ej, przejdźmy wszyscy na Kika i wtedy Twitch zrozumie, stary, źle wypłacaliśmy hajs, złe community mieliśmy, to było do dupy, tamto było do dupy i wtedy może się opamiętają i my możemy do nich wrócić i powiedzieć, dobra stary, to był tylko taki pstryczek w nos od nas, streamerów i nauczcie się na tym, nie? Na tym błędzie. I mi się wydaje, że to byłoby chyba najlepsze, co możemy zrobić, bo faktycznie ten monopol już schodzi, Twitch powoli się ogarnia, ale wiadomo, że te powoli to jest dokładnie za wolno, więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało w przyszłości, bo jestem taki ciekawy, czy Twitch padnie, czy nie padnie, kurwa, no jakby to jest mega ciekawy temat.
Po drugie, w Polsce nie mówi się o pieniądzach. Dlatego ja mam zamiar o tym szczegółowo opowiedzieć. Opowiem wam także o tym, jak Twitch kosi zarówno małych, jak i dużych twórców, ale także i was, widzów. Opowiem wam także, z czego wynika ostatnio tak duża migracja na inne platformy i jak to się właściwie zaczęło. Ale zacznijmy od genezy, czyli od wspomnianego spotkania. W dniu 18 lipca o godzinie 15 zostałem poinformowany mailowo o spotkaniu partnerów Twitcha. Co ciekawe, w momencie otrzymywania tego maila nawet nie wiedziałem, że jestem partnerem, ponieważ okazało się, że dołączyłem do programu w trakcie, gdy byłem na meetingu Nadina, więc dowiedziałem się o obu rzeczach naraz. Stwierdziłem jednak, że hej, skoro zostałem partnerem, to logicznym jest to, że zostałem zaproszony na jakieś spotkanie. Może wszyscy dostają taką możliwość, po prostu się o tym głośno nie mówi. Tak też pomyślałem, po czym wsiadłem w metro i pojechałem na miejsce spotkania. To miało odbyć się w Cybermachinie na Nowym Świecie, czyli w takim Gamingowym barze o godzinie 18, czyli 3 godziny po otrzymaniu mojego maila. Sytuacja bardzo nietypowa, ale adres, z którego otrzymałem maila, był legitny, dlatego stawiłem się na miejscu, gdzie
Stary, jesteś molochem, jesteś poważną firmą, która organizuje pierwsze spotkanie, bo nie wiem, czy to jest pierwsze od bardzo dawna, spotkanie dla partnerów w Polsce Twitcha i kurwa wysyłasz zaproszenie 3 godziny, jeżeli dobrze zrozumiałem, przed faktycznym wydarzeniem. No kurwa, jakby organizacja to jest coś popierdolonego, kurwa, coś, co chyba nie istnieje, jeżeli chodzi o Twitch, nie? Ej, tu kurwa mega mi to łeb rozjebało.
spotkałem dwie community managerki Twitcha.
Jestem ciekawy, co będzie dalej.
Krótko po tym do spotkania dołączyli Kasix i Suchar. Potem pojawili się także Rybson, Xayoo, Multi, Nieuczesana, Diables, Izak i kilku partnerów, których niestety nie kojarzę z niku. W trakcie spotkania zaistniało kilka sytuacji, o których już opowiadałem w większości na moim Twitterze, więc jeśli mieliście okazję to przeczytać, to możecie na spokojnie przewinąć ten segment. Jednym z pierwszych zdań, jakie usłyszałem albo krótko po przybyciu Kasi i Suchara, albo może jeszcze krótko przed, tego nie jestem do końca pewien, było to, że Polska jest krajem rosyjskojęzycznym. Co jest o tyle ironiczne, że jedna z community managerek była właśnie Rosjanką.
<laughs> Nie wspieram Rosji.
Potem całość wyglądała zasadniczo tak, że te community managerki zebrały nas w środku, po czym powiedziały, że są tu po to, żeby nam pomóc, żeby wysłuchać naszych problemów, żebyśmy powiedzieli
Typowe pierdolenie w HR-ze, kurwa! Czego tak to musi wyglądać zawsze, kurwa, na każdym tego typu spotkaniu, chłopie! Zawsze idziesz na rozmowę z HR-em, to nie zapytają cię, wiesz, faktycznie nie pogadają z tobą jak z ziomkiem o problemach, o czymkolwiek, tylko będą mówić takie frazesy bez sensu, które w ogóle nie mają podłoża. Nie wiem, ostatnio miałem sytuację w zwykłej pracy nawet, to się wszędzie, kurwa, dzieje. Zapytała mnie babka, czy nowy system jest okej? I ja powiedziałem, że nie. I ona, no i chuj. I tyle. To ja mówię do niej, to na chuj pytasz mnie o opinię, jak kurwa wiesz, że mi się nie będzie podobała. Jakby co, chcesz, żebym cię poklepał po główce? Ej, zajebiście robotę zrobiłaś? Nie, zrobiłaś chujową robotę. <laughs> I tyle, nie? I jakby no, na chuj to pytać. Tak właśnie kurwa działają ogólnie show biznesy. Wszędzie dosłownie. Gdzie nie pracowałem, gdzie nie słyszałem, tu mamy kolejny tego dowód, że ludzie nie, po prostu mają tą swoją typową gadkę, taką PR-ową i tylko na tym się opiera ich po prostu dialog z nimi, nie? Nie pogadają z tobą naprawdę, będą dużo zatuszowywać i nie rozumiem w ogóle, po co świat jest tak skonstruowany, albo w ogóle świat poszedł w takim kierunku, że to stało się normą, takie coś. Czego właśnie nie każdy gada ze sobą jak z ziomkiem po prostu. Ja wolę pójść do szefa, powiedzieć, kurwa szefie, co odjebałeś, a nie przepraszam, bo ja zauważyłem ostatnio jakiś niuans związany z tym i z tym, oczywiście to nie jest problem, chciałbym go rozwiązać. No kurwa stary, kto tak będzie pierdolił, nie? Ugh.
im o naszych problemach z tą platformą. No i tych było sporo, padł chociażby temat patologii z Twitcha, ludzi, którzy nie dostają zasłużonych permów i ludzi, którzy dostają niezasłużone permy. Na to dostaliśmy informację, że community managerki przyjrzą się takim osobnikom jak IMG1, No to był bardzo fajny start, ale niestety nie mają zamiaru banować baseniar i w sumie to dosłownej pornografii na Twitchu, bo w końcu malowanie sobie cycków to sztuka, a Twitch sztukę wspiera. Potem padł temat reklam, a właściwie to ich braku. Otóż community managerki były chyba święcie przekonane, że w naszym kraju nikt się reklamować nie chce. Dopiero kiedy Kasix pokazała im, z jakimi firmami umowy ma ITM i InStreamly, to te jej uwierzyły. Ale niestety efektem rozmowy było to, że jeżeli chcemy więcej zarabiać, to powinniśmy poprosić widzów, aby kupowali więcej subskrypcji. Dalej poruszyłem temat
Gdzie suby są chyba 50 na 50, to tam wyżsi streamerzy chyba mają 70 na 30, z tego co pamiętam. Ale to still, dalej z tego dużo nie zarobisz. I co to jest za kurwa odpowiedź w ogóle? Ej nie no kurwa, jadam trochę pluję na ten Twitch w tym momencie. No ale jak słyszę takie rzeczy, to się przykro kurwa trochę człowiekowi robi, że coś chce robić na danej platformie, jakoś tam rozwijać artystycznie, bądź naukowo, bądź po prostu robiąc bardzo fajną rozrywkę, a jest traktowany no źle. Wiadomo, ja nie jestem tak traktowany, to bardziej Snakeiter mówi za siebie i to co o tym usłyszał, ale jednak jestem tym, nie wiem, 0,001%, który może się z tym utożsamić, więc dlatego może trochę mnie to oburza, nie? No bo to jest tak, jakbyś pracował dla tej firmy. Oczywiście nie z jakąś konkretną umową, a bardziej po prostu jako ktoś, kto wrzuca te filmy bądź streamuje na tej platformie, ale jednak jest to jakaś tam współpraca.
partnera na Twitchu i tego, że ta ranga w sumie nic nie daje, bo Twitch nie realizuje swoich zobowiązań. I przedstawicielka firmy albo nie zrozumiała pytania, albo po prostu stwierdziła, że mnie całkowicie oleje, bo w momencie, w którym zaczęła ze mną rozmawiać na ten temat, to odpowiedziała mi, że jeżeli chce wiedzieć, co robi partner, to żebym sobie przeczytał na stronie. Ja oczywiście jej odpowiadam, że samo to nie jest problemem,
O, i patrzcie, kurwa, kolejny problem. Stary, jo, ale kurwa, dziś jakiś wysryw jest tego. Właśnie przyszła wiadomość, w której jest jakiś chibi viewer, nie? I co to za problem, żeby zbanować w ogóle chibi viewersów, nie? Wszystkie osoby, które tak się reklamują. Wiadomo, że to osoby jest napisane, o, wymiguje się z bana i tak dalej, my dostajemy takie powiadomienie, jak streamujemy, ale still, jeżeli wiadomość jest cykliczna, powtarzalna, ma dosłownie ten sam wydźwięk i prawdopodobnie żaden normalny użytkownik nie wysłałby takiej wiadomości z tym cheap viewers link ble ble ble, no to można tą wiadomość ogólnie zbanować, mi się wydaje. I to byłoby chyba prostym rozwiązaniem na właśnie tego typu zagrywki. Tym bardziej, jeżeli na przykład ta wiadomość jest wysłana z dosyć nowego konta, bo wtedy to jest bardzo obvious. Proste rozwiązanie, czego tego nie można zrobić.
a kłopotem jest to, że w naszym kraju te zobowiązania po prostu nie są realizowane, na co ona odwróciła głowę i zaczęła rozmawiać z Rybsonem. W sensie, rozumiecie, ona dosłownie zmieniła rozmówcę. Potem była akcja z Sucharem, gdzie ta menadżerka bodajże Włoszka zaczęła go już lekko wstawiona błagać, i to dosłownie błagać o to, żeby zorganizował Antosię na ich platformie. No to było po prostu komiczne. I możecie się też w ogóle zastanawiać, dlaczego ja w ogóle się na tym spotkaniu znalazłem. No to też było moje pytanie.
I zapytałem jednej z tych przedstawicielek, dlaczego właściwie zostałem zaproszony, na co uzyskałem odpowiedź, że po prostu mieszkałem blisko. Oznacza to albo, że każdy z partnerów odmówił przyjechania na miejsce, albo że przedstawicielkom tej wspaniałej platformy nawet nie chciało się robić researchu o tym, kto w tym kraju właściwie streamuje, więc zaprosili pierwszą lepszą osobę z Warszawy. Całego spotkania
I wyjaśnione, dlaczego dostał to 3 godziny wcześniej. Ja pierdolę.
streszczać wam nie będę, bo po pierwsze zrobił to w doskonały sposób suchar, a po drugie to nie o tym chciałem pogadać. Celem tej historii jest nakreślenie tego, z kim właściwie mamy do czynienia. Nakreśla ona wam wizję przedstawicieli tej firmy jako osób niezorganizowanych, niedoinformowanych i co najważniejsze, niekompetentnych.
I wiadomo, możemy takie wnioski wysnuwać z tej historii, ale zawsze chyba trzeba mieć takie po prostu z tyłu głowy, że no dobra, to może akurat ten jeden przypadek, nie? Tylko że takie przypadki zdarzają się dużo, dużo przez bardzo długi czas, nie? Jeżeli chodzi o ten nasz polski Twitch. Więc faktycznie nagromadzenie tego i sumowanie tego na takim właśnie konwencie, takim spotkaniu dla tych partnerów, jeszcze bardziej tylko podkłada tej teorii, że oni są niedoinformowani, są właśnie głupi i tak dalej, że to jest prawda. Przykre, mega przykre.
Kompetentnych do pełnienia jakichkolwiek wyższych obowiązków niż tych należących do skarbnika klasowego w podstawówce. I spotkanie te doprowadziło do eksplozji, której skutki oglądamy w tym momencie. Tym skutkiem nie było jednak dostrzeżenie pewnych problemów, a finalne wyjście z nimi przed szereg. I wypomnienie czegoś, co każdy wiedział od wielu lat, ale w pewien sposób to wypierał, że zarówno polski twórca, jak i polski widz jest po prostu przez tę platformę opluwany. Zaczynając od kwestii pieniężnych. Pieniądze, jak już mówiłem, są na Twitchu tematem tabu, bo streamerzy zarabiają dużo, a przynajmniej więcej niż chcieliby przyznać i zaznaczmy, że mówimy tu o większych streamerach. Te wysokie zarobki oczywiście wynikają z tego, że streaming jest dużo cięższym zawodem niż by się wydawało, a na pewno najbardziej pod względem wejścia na ten rynek i przebicia się z gąszcza tych początkujących twórców do stopnia, gdzie faktycznie można cokolwiek z tego wyciągnąć. To, czy streamerzy zarabiają za mało, czy za dużo, to jest tylko i wyłącznie kwestia waszej personalnej oceny, dlatego podzielę się z wami tym, ile sam zarobiłem. Mianowicie streamując w lipcu przez 100 godzin dla średnio 75 widzów zarobiłem $245, co po przewalutowaniu i obliczeniu stawki godzinowej daje 9 zł na godzinę. No na pewno nie jest to wiele. Oczywiście mam inne źródła przychodów i nie jestem na skraju bankructwa, ale tak to wygląda pod względem samego Twitcha. I teraz możecie pomyśleć, że hej, jeśli chcesz zarobić więcej, to zgarnij więcej widzów.
Tylko tutaj wchodzimy głębiej. Otóż możemy wejść w
Tylko że jeżeli chodzi o Twitcha, jeżeli robisz samego Twitcha, to ty się nie wybijesz, kurwa. Właśnie to jest najsmutniejsze. Jest ten jeden przypadek na kilka tysięcy, który jakoś tam się wybije i w ogóle przez farta. Totalnie się z tym zgadzam, ale still, jeżeli ty samym Twitchem chcesz się wybić, to jest niemożliwe, więc jak ty masz zdobyć większą ilość widzów, skoro Twitch nie daje ci możliwości rozwinięcia swojego kanału na Twitchu, żeby zdobyć tych widzów? Musisz robić dużo innych rzeczy, takich jak YouTube, jakieś shorty, TikToki, w social mediach ogólnie się ukazywać na jakimś Instagramie, na Twitterze i w ogóle, i dopiero wtedy możesz faktycznie zgromadzić większą ilość widzów. Ale skoro oni mówią, ej, to zdobądź sobie większą ilość widzów, no to oni powinni też dawać możliwości ku temu, żeby tą większą ilość móc zdobyć, nie?
szczegółowe statystyki i dowiedzieć się, skąd te pieniądze się właściwie biorą. I według tej podstrony 241 dolarów z 245 dolarów pochodzi z subskrypcji. Z reklam w tym okresie zarobiłem 3,5 dolara. I tak samo to wygląda u innych twórców, bo Suchar wykazał na konkretnych przykładach dokładnie to samo.
O kurwa.
A konkretniej to, że zarabiamy kilkadziesiąt razy mniej niż streamerzy z innych krajów. Wykazał on również, że całość jest spowodowana tym, iż kupno reklam w Polsce jest niemożliwe. Dlatego właśnie z reguły, wchodząc na jakiegoś streama, widzicie jedną lub dwie reklamy na krzyż. Obecnie jest to reklama Nintendo i jakiegoś, nie wiem, co to jest, jakaś liga esportowa, właściwie ciężko powiedzieć, bo tam nie ma żadnego logotypu. Dlatego też pieniędzy z reklam w Polsce po prostu nie ma. Mimo tego, że wy jako widzowie jesteście zaspamowywani reklamami, to kasa z nich pochodząca praktycznie nie istnieje. Z kolei my jako twórcy nie możemy nawet tych reklam wyłączyć. Dlatego całe pieniądze ze streamingu na tej platformie to dotacje, poboczne social media i płatne współprace. Jeśli jesteście mniejszymi twórcami, to nie liczcie na te ostatnie. No i jako iż większość pieniędzy na Twitchu pochodzi z subskrypcji, to warto zahaczyć właśnie o te subskrypcje. Jak już wspomniałem, zarobiłem z nich 241 dolarów. Subskrypcje to pieniądze, które wy, jako widzowie, przelewacie dla konkretnego twórcy. W pewnym sensie jest to wręcz dotacja, bo jedyna usługa, jaką otrzymujecie w zamian od Twitcha, to wyłączenie reklam na jednym kanale. I tak też ludzie podchodzą do subskrypcji jako do dotacji i formy dobrowolnego wsparcia twórcy. Nie wszyscy jednak znają podziały pieniędzy za subskrypcję i nie wszyscy mają świadomość tego, ile sam Twitch bierze procent z tej, jakby nie patrzeć, dotacji. I teraz, aby dać wam skalę tego rynku. YouTube bierze z reklam 45% i oddaje 55%, pełniąc rolę pośrednika praktycznie we wszystkim, ogarniając reklamodawców, hostując wasze filmy, promując je nowym widzom i wyświetlając same reklamy. Z kolei ich podział za członkostwo na kanale, czyli taki odpowiednik Twitchowej subskrypcji, w której sami możecie wybrać stawkę, jaką płacą widzowie, to 30% do waszych 70%.
gdzie działają oni również jako pośrednik płatności. Serwis z dotacjami Tipply posiada z kolei stałą prowizję 3% plus 20 groszy na każdą formę płatności, poza SMS-em i PayPalem, chociaż ten ostatni nie ma żadnej procentowej prowizji. W tym przypadku Tipply działa jako operator płatności i usługodawca pozwalający na tworzenie alertów i różnych liczników. Z kolei serwis Patronite, który również pozwala na to, żeby zbierać stałe dotacje odnawiane jako subskrypcje, pobiera 6,5%. W tym kontekście usługa subskrypcji na Twitchu wydaje się być najbliżej tej na YouTubie, która, jak już wspomniałem, funkcjonuje w podziale 70 na 30. Twitch ma jednak wywalone na takie konwenanse, bo z waszych dotacji, które wy wpłacacie twórcom, pobiera 50% na domyślnej umowie.
50-50, nie? Chyba. Gdzie nie robi nic, z czego gdzie YouTube właśnie daje ci tych kontrahentów i tak dalej, więc to jest zajebiste, a...
Umowę tę można ulepszyć, zbierając punkty i ja w tym momencie nie żartuję. Za osiąganie konsekwentnych wyników, a konkretnie najpierw 100, a potem 300 aktywnych subskrypcji przez 3 miesiące z rzędu, dostajecie ulepszenie umowy do stopnia, w którym operuje YouTube. Kiedyś działało to tak, że ta umowa była ulepszana w momencie, w którym otrzymywaliście partnera, to znaczy w dniu otrzymania partnera dostawaliście też nowy przelicznik prowizji. I jeśli ktoś nie wie, to zdobycie partnera wymaga posiadania średnio 75 widzów przez około 2 miesiące. Teraz jednak warunki się zmieniły i jak dla dużego twórcy nie robi to większej różnicy, tak osoba działająca w niższej skali traci połowę pieniędzy, które wysyłają jej własni widzowie. I byłoby to możliwe do zrozumienia, gdyby Twitch świadczył jakąś dodatkową usługę mniejszym twórcom, tak jak robi to YouTube, który ostatnio zaczął chociażby implementować taką dodatkową funkcję, w ramach której możecie głosować na te najmniejsze kanały, aby wyświetlały się w osobnej kategorii.
Ej, w ogóle to jest mega zajebista opcja i czasem właśnie już ją zobaczyłem, tylko że ona ma chyba mały problem, bo jeżeli nawet jest większy kanał, ale jest świeżym filmem, to dalej można podbić ten film. Jakby nie uważam, to jest coś złego, tylko że jeżeli to ma być ogólnie stricte mechanika tylko dla słabszych kanałów, tak na przykład jak mój, na którym właśnie to oglądacie, no to wtedy to jest, to wiadomo, podbijasz ten film, nie? Tam na dole jak zejdziesz w komentarze, możesz sobie kliknąć podbij materiał czy coś takiego za ileś tam 1000, 2000 punktów. A jeżeli chodzi o właśnie te kanały większe, na przykład u Tamae miałem taką sytuację, no to mimo, że on jest no większym kanałem, nie jakimś największym, ale wiadomo, dużo, dużo większym niż mój, no to film, który tam chyba trwał 5 minut, ja go włączyłem, znaczy 5 minut temu został opublikowany, no to ja i tak mogłem go podbić. I to też jest spoko, bo daje ci tą możliwość właśnie wybicia w tej tabeli tego filmu, jeżeli to by się spodobał, nie? Tylko wiadomo, że ta znika po iluś tam wyświetleniach, jak osiągnie ten film, więc taki mały twórca ma to zawsze włączone, bo ciężko będzie mu przebić tą barierę nie wiem ilu wyświetleń, może 1000, może dwóch, może i więcej, a taki większy twórca i tak ją po prostu przebije, ale na samym początku może dostać fajnego sobie boosta, nie? Więc to akurat ta mechanika Naprawdę jest ciekawa i fajnie, że coś z tym robią. Samo to, że w ogóle zaczęli walczyć teraz z AI, żeby kanały AI były albo certyfikowane, czyli pokazane, że są AI i tak dalej, albo z drugiej strony kancelowane, jeżeli to są treści robione graficznie, audiowizualnie i tak dalej, przez tylko AI i są dosłownie maszynką do zarabiania pieniędzy. I to jest mega prokonsumenckie, dlatego że oni bardziej wolą nie zarobić hajs, a dać właśnie tym ludziom tą możliwość tworzenia tej rozrywki, nie? Co jest mega zajebiste.
Ale Twitch nic takiego nie robi. Powiem więcej, Twitch zakopuje młodych twórców, ponieważ nie posiada żadnej funkcjonalności, aby ich kanały w jakikolwiek sposób wyświetlać.
Jedyna taka funkcja, z jaką ja się akurat spotkałem, jest to, że jeżeli ktoś chce obejrzeć jakąś konkretną grę, no to może sobie wejść w wyszukiwarkę, wpisać sobie, że to jest język polski i pokazuje ci wszystkie osoby z danej kategorii gry. I wiadomo, jeżeli jest gra mało znana i tylko ty to streamujesz w Polsce, no to ktoś faktycznie może przyjść, jeżeli akurat tą jedną grę chce zobaczyć. Tylko że my oglądamy streamerów dla streamerów, a nie dla gry. I to jest bardzo ważne. Więc ten sposób jakby promowania jest bardzo, bardzo mały, nie? To nam prawie to nic nie daje tak naprawdę. I nie czasem tam zdarzy się, że w prawym, że w prawej tabelce, w prawej tab-, kurwa, <laughs> że w prawej tabelce pojawi nam się coś takiego, że ej, tam jest jakiś streamer, ma 6 widzów, nie? On jest podobny do tych kanałów, to sobie zobacz. Ale to też jest sytuacja raz na prawdopodobnie dziesiątki tysięcy streamerów, nie? Więc zero, zero pomocy, nie?
Na Twitchu nie da się zaczynać, jeżeli nie macie innej platformy. To jest strona, która nie pozwala wam rosnąć. Dlatego okazuje się, że ta platforma nie dość, że wysyła pieniądze, które widzowie oferują twórcom, to jeszcze zarabia niebotyczny hajs z reklam, za których my nie dostajemy nic. To jeszcze outsourcuje własną technologię do konkurencji, tnie koszty na lokalnym supporcie i i tak czuje potrzebę, aby przepisywać umowy i pobierać jeszcze wyższą prowizję. I skala problemu również byłaby inna, gdyby Twitch wywiązywał się ze swoich obowiązków zarówno wobec widzów, jak i samych twórców. Ale na terenie naszego kraju po prostu tego nie robi. Już około 2 lata temu zlikwidowany został polski oddział Twitcha i teraz obsługują nas bodajże Egipcjanie. Zostaliśmy także wykluczeni ze składania wniosków o promocję na stronie głównej. Zgłoszenia łamania regulaminów są rozwiązywane dwojako, bo ludzie, którzy łamią go notorycznie, nie dostają banów, a ludzie, którzy powiedzmy, że nie robią w tego w aż tak oczywisty sposób, są wynagradzani permami. I jakby
Sam miałem taką sytuację, że dostałem bana chyba na 90 dni z ogólnie błędu od Twitcha, że tak powiem. To było gdzieś na początku, jak streamowałem, nie? Gdzieś po prostu nagle wchodzę na Twitcha, patrzę, jest ban. Napisałem chyba 3 odwołania i od razu to cofnęli i zapomnieli o sprawie, nie? Gdzie ja tak o, u nikogo znaczy tam czasem tylko wpadnę, coś popiszę, nic złego po prostu nie robię i w ogóle nic nie promuję, co mogłoby być niezgodne ze stroną i tak naprawdę jestem czystym kanałem. Tak samo używam tam jakichś dobrych słów, żeby no wiadomo, nikogo tutaj nie striggerować, ale still dalej jest właśnie taki problem, że randomowy mały streamer na przykład, albo nawet widz może dostać bana znikąd, nie? No te bany to ostatnio chyba był w ogóle wysyp takich banów, nie? Coś było takiego, widziałem na Twitch banie, że bardzo dużo streamerów dostało bana, tako z dupy i potem na drugi dzień wszyscy dostali odwołanie, nie? Bo pewnie AI zaświrowało.
To samo w sobie było zabawne, to ci więksi streamerzy zostali wpisani na specjalną listę z zakazem banowania bez uprzedniego skontaktowania się z jedną z community managerek Twitcha, które były obecne na spotkaniu. Ale mniejszy streamer w przypadku otrzymania bezpodstawnej banicji, jedyne co może zrobić, to albo pisać do zautomatyzowanego supportu, albo pisać do tych właśnie Egipcjan, którzy nawet nie mówią w naszym języku. I jak już to opisywał Suchar, nie ma tu możliwości wykupienia reklam na nasz kraj. I nie wynika to z tego, że nasz rynek nie jest opłacalny, nie wynika to z tego, że nikt się nie chce w Polsce reklamować, bo my jesteśmy 10. największym językiem na tej platformie. Kraje takie jak Włochy, które są niewiele wyżej od nas względem liczniku widzów, są objęte tym programem, ale my reklam wykupić nie możemy. Dlatego trzeba używać usług stron trzecich, takich jak InStreamly czy ITM. Na pierwszej z wymienionych stron posiadam obecnie reklamy Sephory, Mlekpolu, Biedronki, 4F-a, Lenovo i nowego albumu Quebonafide. To wszystko są firmy, które chcą się reklamować na Twitchu. Wiele z nich nawet próbowało się z nimi skontaktować, ale albo byli odsyłani na porzucone adresy e-mailowe, albo do stron, które nie pozwalają na zakładanie kampanii reklamowych w Polsce. Te
Stary, masz dosłownie taki Twitch na wyciągnięcie ręki, rozwiązanie problemu. No to jakby, where is the problem? Nie rozumiem.
wszystkie firmy chcą się reklamować na Twitchu, chcą się reklamować wśród streamerów, ale nie mogą, bo platforma ma na nasz kraj wywalone. Mimo wszystko stara się udawać, że jest inaczej, tylko zamiast włączyć reklamy w naszym kraju, to składają oni puste obietnice organizacji eventów na PGA, czy możliwości przeprowadzenia wywiadu z CEO Twitcha przez konkretnych twórców. No to brzmi śmiesznie, bo takie jest.
To jest tragedia, nie?
I pojawia się jedno wielkie pytanie, co
Jakby coś tam mniej więcej ogarniam, wiadomo, nie jakoś dużo, ale jak teraz dowiaduję się o tym jeszcze więcej od Snakeitera, no to totalnie nie wiem, co o tym myśleć, bo nie chcę wspierać teoretycznie takiej platformy, która nie szanuje mnie, no bo to jakby no nie jest okej, a z drugiej strony no też nie chcę przechodzić na Kika, bo też ma swoje jakieś tam problemy i tu jest właśnie duży problem. No nie wiem jak to będzie w przyszłości. Może będzie tak, że się Twitch opamięta i będzie git, a może będzie tak, że wszyscy przejdą na Kika i Twitch upadnie.
można z tym zrobić? Cóż, ja wam mogę jedynie powiedzieć, co sam z tym zrobię. Pierdolę tę platformę i z dniem dzisiejszym przechodzę na Kika. Nie mam z nimi umowy, jest to moja własna inicjatywa. W przeciągu tygodnia uzyskałem tam partnerstwo w ramach programu przenoszenia twórców z innych platform.
Pieniądze, które wysyłają mi tam widzowie, idą do mnie, a nie do platformy, która w jasny sposób na mnie szcza.
Tam jest w ogóle chyba procentowo 95 do 5, w sensie 5 dla Kika, 95 dla ciebie. Gdzieś to kiedyś usłyszałem. No kurwa, to jest w porównaniu do Twitcha, gdzie 45% więcej dla ciebie, nie?
I to samo polecam innym twórcom mojej skali. Nie marnujcie czasu na rozwijanie swojej działalności na platformie, która nie oferuje wam niczego poza możliwością robienia streamów na stronie zapchanej reklamami, z których nic nie dostajecie. I to samo do widzów. Nie kupujcie subskrypcji na stronie, która nie przekazuje nawet twórcom tych pieniędzy, zabierając dla siebie połowę sumy, która siłą rzeczy ma być dotacją. I uważam, że każdy, kto dalej siedzi na Twitchu, nie mając jakichś korzyści z przebywania na tej platformie, powinien już dawno stamtąd zniknąć. Ja na własne oczy zobaczyłem, jak ten serwis podchodzi do swoich użytkowników, będąc na tym spotkaniu.
O, to o mnie mowa.
To nie jest reklama Kika, ja nie uważam go za stronę ani idealną, ani pewną. Ale w sytuacji, w której zostaję postawiony przed takim wyborem, to ja nawet nie widzę innych opcji. I możecie wspomnieć
Znaczy, kurde, to jest tak, że musisz wybrać zło i zło, nie? I jedno jest mniejszym złem, drugie jest większym złem. No wiadomo, Twitch w tym wypadku jest większym, Kick jest mniejszym, nie? I jeżeli chodzi o ogólne profity, jakie możemy otrzymać jako streamer bądź jako widz, no to wiadomo, że Kick ma je dużo lepsze i dużo przychylniejszy jest dla widza i streamera, nie? No tylko, że ma tam swoje inne problemy, takie bardziej moralne bym powiedział chyba. Ale i tak, to jest oczywista droga, dobrze tutaj mówi.
o promocji hazardu, ale przypominam wam, że Twitch również czerpie z niego ogromne korzyści. Po pierwsze, hazard nie jest zbanowany na fioletowej stronce. Zbanowane są jedynie poszczególne kasyna, ale jeśli dostaniecie współpracę z innym kasynem, to dalej możecie kręcić na slotsach. Po drugie, Kick wykupuje swoje usługi streamingowe właśnie od Twitcha i Twitch nie widzi za dużych pieniędzy z tym, żeby przyjmować pieniądze z hazardu.
O, to nieważne.
Przechodząc między tymi stronami, pokazujecie, że się na to nie godzicie, że nie godzicie się na to, żeby tak traktować zarówno widzów, jak i twórców, którzy pochodzą z naszego kraju. No i to chyba tyle, tu się nawet nie da za dużo więcej powiedzieć. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego mimo wszystko w miarę krótkiego filmu. W dniu, w którym publikuję ten materiał, pewnie w okolicach popołudnia, będę już odpalony na zielonej platformie, dlatego jeżeli chcielibyście dołączyć do mnie na moim streamie, to serdecznie zapraszam was do opisu. Tak czy inaczej, dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia.
No i teraz wiem, gdzie mam przejść. <laughs> Nie no, zobaczymy jeszcze w takim razie. Ale fajnie ten film mega otworzył oczy, bym powiedział.